Składamy Ci serdeczne gratulacje za zdobycie drugiego miejsca, srebrny medal. Mamy satysfakcję i e, radość, że jesteś z Sułkowa. Cieszymy się bardzo. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję wam wszystkim.
Łukasz, gratulacje. Wiemy, że zrobiłeś coś niebywałego, co w historii naszego regionu jeszcze nie było.
Zaznaczyłeś malutki Sułków na mapie wielkiego świata.
Gratulujemy
Dzięki tobie zaistniał. Dziękujemy ci za to.
i, ży i, i życzymy, żeby te następne y, olimpiady jeszcze jeszcze cztery lata, ale żeby, żebyś zaszczycił obecnością i reprezentował nas na, na...
To będzie cztery lata. Postaram się.
Dziękuję.
Dzięki.
W takim wieku doczekali się naprawdę sukcesu swojego syna. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego i dziękujemy Ci, cała wieś, że jest za Tobą.
Dzięki.
Jeszcze raz dziękuję.
Ja nie będę przemawiać. Się gratulowałam. No i teraz zapraszam wszystkich na poczęstunek.